Witamy serdecznie. Dziś mamy dwudziesty trzeci dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zapraszamy. Świadkowie Jehowy zapraszają na pamiątkę śmierci. To u nich jest takie największe święto, no gdzie czczą śmierć. A my głosimy z bratem Bogdanem pierwsze zmartwychwstanie.
Tam mają książkę, czego nas uczy Biblia. Czyli Biblia co może nauczyć,
Za dziesięć minut będzie.
jak się nie ma ducha prawdy.
Przybliżę, czego nas uczy Biblia. No, każda Biblia jest sfałszowana.
No i tutaj wyczytałem, że Jehowa ma tego anioła, posyłał Jehowa.
Dużo przekładów.
Wiesz, mnie czasem się teraz gani.
Ale ciekawe, czy Jehowa, no Mateusza, czy Jehowa ma tych proroków, czy ma tych pionierów, to nie znalazłem jeszcze.
Ewangelia według Mateusza.
Król żydowski się narodził, Herod się wkurzył, a Jehowa we śnie ostrzegał przez anioła. No także wpisali Jehowę. Także Emanuel, my jesteśmy Emanuelici. Mateusz siedem dwadzieścia trzy. Jezus się narodził. Jezus dostał te imię, żeby go tutaj anioł Jehowy ostrzegał, tak? Anioł Jehowy jest. Tu, anioł Jehowy.
Mhm.
Czyli Jehowa ma aniołów, to my jesteśmy aniołami Jehowy, a oni, bo pionierów nie ma, oni są pionierami. No to my robimy u Jehowy jako aniołowie i ostrzegamy pionierów, żeby się nawrócili. Nie, no my robimy Emanuela, króla Izraela. Jesteśmy jego aniołami, a Jehowa amerykański nie ma nic wspólnego z Chrystusem. Poza tym, że Mateusz siedem piętnaście, bo tutaj Chrystus przychodzi, bo nasiał prawdy, czyli prawdy pszenicy, a konkol diabeł nasiał. I Jehowa jest właśnie tym chwastem, konkolem, tą, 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 no co nie zna prawdy, nie, nie głosi prawdy, tylko ma miłość ze świata oczywiście, ale prawdy Chrystusa nie chce przyjąć, a my tą prawdę od Chrystusa Króla Izraela chcemy im przesłać, bo prawda się zjednoczy w prawdzie dla prawdziwych czcicieli. Eee, no także Herod był królem i chciał, nie miał, nie chciał konkurencji dla tego króla, który jest na Syjonie, Psalm dwa sześć. Mamy króla na Syjonie, to Chrystus, Emanuel.
Jehowa nie jest królem, bo Jehowa jest amerykańską, Mateusz siedem piętnaście, jako owce wewnątrz są wilkami, jako zorganizowana grupa przez, przestępujące prawo Chrystusa, Galacjan sześć dwa, mająca zasady wykluczania ludzi, którzy coś złego powiedzą na ciało kierownicze niewolnika, czyli na Jehowę firmę. Bo zarejestrowana oczywiście firma jest w świecie diabła i Łukasza cztery sześć, a Chrystus się nie rejestrował, także Chrystus nas wyzwala i chociaż mam pieczątkę siódmego anioła, to żaden urzędnik nikt się nie pyta, co to jest. Nie mam się rejestrować, bo nie jestem z tego świata. No bo wszystkie urzędniki służą w, dia- w diabłowych przepisach, zastraszeni za kasę Judaszowe srebrniki. No i ci, co właśnie nie będą szukać prawdy i sprawiedliwości w czasie Sodomy i Gomory, to mają Pana Jehowy, Pan największy Bóg w tym świecie, grecki Bożek. Ale Chrystus Król Immanuel przychodzi i ma swych uczniów. Także jest różnica między, różnica między świadkami Jehowy, Dzieje Apostolskie jeden osiem, a świadkami Chrystusa. Jest potężna różnica, bo my głosimy Chrystusa za Boga Ojca. Oni wszystko robią, żeby Chrystusa za Boga nie uznać. Emanuel jest naszym Ojcem, Izajasza siedem czternaście, Mateusz siedem dwadzieścia trzy. Baranek był jeden, bez grzechu, bez skazy, który oddał za życie za świadków Jehowy, za wszystkie opcje religijne, za wszystkie zakosztował śmierci. Ale nie każdy pojmuje zbawienie, sens zbawienia i nie docenia, że Chrystus cierpiał, był wyzywany, ośmieszany, fałszywie oskarżany, biczowany, szyderowany, odrzucany, co chwilę kamienie na boku. I waszym ojcem jest diabeł, bo chcecie mnie zabić. Mówił do narodu wybranego, ósmy rozdział. Ale tylko ci są wybrani, którzy jak Korneliusz się modlił, przychodzi Piotrek, Piotrek otwiera usta, mówi i ci, co słuchali kazania, poprzez to, że uwierzyli, zostali nieochrzczeni w imię Dzieje Apostolskie, siódmy rozdział, czwarty rozdział, dziesięć do dwunastu. W imię Jezus, czyli Emanuel. Bo imię Jezus Józef mu dał i Maria, żeby Herod król go nie odnalazł. Jeszcze też uciekał do Egiptu z Emanuelem, Synem Bożym, królem Izraela. Także tu jest, jest królem wszystkich, królem, bo tu dali Pan, ale Dzieje Apostolskie siedemnaście siedem można sprawdzić, czy jest królem, bo Cezar rządził.
Bo przed Cezarem jest pan od podatków. Także y, tu jest uwierz Pana Jezusa, a powinno być w króla Emanuela, tak? Króla Izraela. A tutaj jest już król Jezus. Czyli tu nie skłamali. Król Jezus, bo cesarz, no Neron, cesarz tak samo. No, chcieli mieć królów. I Chrystus jest tym prawowitym, jedynym sprawiedliwym królem, który po zmartwychwstaniu objawił się ty, co, z tym, co z nim jedli i pili. Uczniom. Bo Rzymianie go nie, nie widzieli. Jak szedł do, do nieba, to pięćset uczniów go widziały. Teraz Chrystus przychodzi, Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem, dla tych, co go oczekują, dla wybranych, bo on wybiera. Wtedy wybierał, jedenastu uczniów wybrał, oprócz y, y, tego Judasza, bo on był diabłem, że go zdradził pocałunkiem Judaszowym, wskazał, który to jest, bo Chrystus miał takie same szaty jak apostołowie, nie wyróżniał się. A ksiądz albo starszy zboru, jak już stoi za mównicą, to wiadomo, że jest ważniejszy, ma wykład. I jak ktoś by przerwał, to zaraz policja, sprawa do sądu za przerwanie uczuć religijnych. Chrystus nauczał na trawie, bo w synagodze jak czytał Izajasza, to chcieli go ze skarpy zrzucić. Także Chrystus nie nauczał. Krzyczał tam, biada wam plemię żmijowe, pobielane nagrobki. I jak byśmy poszli na pamiątkę śmierci od świadków Jehowy, bo oni mordują Chrystusa kłamstwem Jehową, no to jako my, jako błogosławiony, który przychodzi w imię Chrystusa, Króla Emanuela. Jakby uwierzyli, że nas Chrystus posłał jako jego uczniów, Mateusz dwadzieścia trzy jeden, Mateusz dwadzieścia trzy osiem jest jeden nauczyciel Chrystus, wywyższamy Chrystusa, te tytuły dostał od swego Ojca, jest najważniejszy dla nas. No i ma prawo, które będzie łączył doskonałe rodziny królewskie. Panowanie się kończy, ale prawda wyjdzie na jaw. W sumieniach, w umysłach. Tak jak Judasz zobaczył, oni też zobaczą. Jak Piotr zobaczył, że zaparł się, później przepraszał i poszedł e, łowić ludzi. Paś moje owieczki, nie Jehowy, tylko Chrystusowe. Emanuel, Bóg z nami. Błogosławimy, bądźcie aniołami, nie pionierami.
Błogosławimy.